Dzień dobry, nie wierzę, że to mówię, ale witam Was w piątym denku. W piątym denku. 10 minut. Ustawiamy 10 minut i jedziemy z tym koksem. Ja będę starała się mega szybko teraz mówić, żeby to zakończyć. Powinno mi się udać, bo mam tu parę większych opakowań. Jak nie, to zrobimy sobie jeden taki 15-minutowy już ostatni, bo chcę naprawdę się tego pozbyć. Także jadę z tym koksem, wyciągam opakowanie. Pierwsza rzecz, słuchajcie, to była woda micelarna z Lumene. Bardzo, bardzo fajna. Mówiłam Wam milion razy, że wszystkie produkty Lumene mi się podobają, jeżeli chodzi o pielęgnację. Jeżeli chodzi o makijaż, to są bardzo średnie, ale to było świetne. Kolejną rzeczą to był, słuchajcie, taki produkt do mycia twarzy z firmy Bybee. Też dość kosztowny produkt, a bardzo, bardzo zwykły. Kolejną rzecz była to pianka z Rituals, uwielbiam. Cudowna, fajnie się pieniła, ja używam jej do golenia, super pachniała, zostawiała moją skórę nawilżoną, także ja kocham, kocham Rituals. I kolejną rzecz, znowu mamy Rituals, tylko z tej wersji czerwonej, w której w poprzedniej odcinku mieliśmy, co mieliśmy w poprzednim odcinku z tego? Krem do rąk. Świetny, ja kocham. Ja tutaj nie będę dużo mówić, bo ja kocham Rituals. Kolejną rzeczą był orzeźwiający płyn do kąpieli z Ziai. Powiem Wam, że na skórze on mi nic dobrego nie robił, także ja po prostu to zużyłam jako płyn do kąpieli, jako bąbelki. Jaką bąbelki mógł być, zero zapachu, bardzo średni produkt jak dla mnie. Kolejna maska z Revolution, o której Wam mówiłam w poprzednim odcinku, także po promocji można kupić, po całej cenie nie. Kolejną rzeczą jest produkt z firmy Imperial Leather i jest to płyn do kąpieli. To są bardzo standardowe u nas żele pod prysznic. Myślę, że każdy je zna, każdy je kupuje. Ja je bardzo lubię, bo są tanie i są wydajne i dają dużo bąbelków. Wszyscy mnie będą kojarzyć z tych bąbelków. Kolejny produkt to jest kondycjoner do włosów, który ja kocham, który jest zrobiony bodajże na firmę Garnier. One są tanie produkty, a uwielbiam. Słuchajcie, ten produkt akurat jest arbuz z watermelonem, arbuz z pomegranatem. To jest tak jak te włosy. Ja mam potem włosy miękkie, delikatne, super się rozczesują, a zapach jest po prostu obłędny. Nie będę więcej o tym mówić, bo ja Wam mówiłam o tym, polecam Wam ten produkt w którymś z vlogów, ale naprawdę musicie to spróbować. Ja jestem w tym zakochana. Kolejna maska z Revolution. Tak, musiało być ich 9. I tu mamy, słuchajcie, Beauty Pro, czyli firma dość droga. U nich maseczki są po 5 funtów i żadna nie jest warta swojej ceny, tyle Wam mogę powiedzieć. Tu była akurat maska na stopy, robiła dokładnie to samo te, co maski na stopy z funciaka. Nawet bym rzekła szczerze, że te z funciaka są delikatnie lepsze, bo jeszcze bardziej mi nawilżają stopy.
Także fajnie było przetestować, dostać w pudełku, ale nie dałabym za to 5 funtów. Nie ma opcji. Nie. Szczególnie, że wiem, że są po funta te produkty. Kolejna maska to była maska S za 50 pensów, słuchajcie, z Primarka. Ona była zwykła, biała płachta, 50 p, a nie była jakaś mega cienka. Bardzo mi się podobała i żałowałam, że nie wzięłam ich więcej, bo fajnie mi nawilżała buźkę. Kolejna rzecz to już jest Garnier i jest to akurat Hair Food, jedzenie do włosów i jest to znowu podobny zapach, taki sam zapach jak tej tańszej firmy, a mianowicie arbuz i pomegranat. Świetne włosy po tym były, świetna maska i moje włosy były delikatne, fajnie się rozczesywały, pięknie pachniały. Ja teraz kupiłam sobie właśnie z tej tańszej firmy, bo byłam w Home Bargains, chyba bananowej, jak dobrze pamiętam, i też jest świetna. Także fajne są te maski, bardzo mi się sprawdzają. Mam tutaj kolejne Revolution maska na twarz, to samo co w poprzednim. I kolejna maska za 50 p z Primaniego. Tak samo mega fajnie się sprawdzała i zobaczcie, to są maski za 50 p, a powiem Wam, że są nawet lepsze od tych z Revolution. Naprawdę, a cena jest, wiecie, naprawdę, nie ma co przepłacać za maski na twarz. I to Wam mówię ja, osoba, która używa bardzo dużo masek. Kolejną rzecz to był, słuchajcie, serum do twarzy z firmy Avant. To są produkty, które mnie mega śmieszą, ponieważ są to produkty standardowe, bym powiedziała. Są to produkty takie basicowe jak dla mnie, a ceny tych produktów są z kosmosu. Ja nie wiem, czy to ktoś w ogóle kupuje, czy oni specjalnie zrobili kampanię, że, bo to pewnie kosztuje z 50 funtów, w życiu bym za to nie dała nawet 10 funtów, bo to było po prostu poprawne. A cena jest wygórowana, no ale jest jak jest. Kolejną rzeczą był ogórkowy shower gel z The Body Shop. Ja się już nie lubię z The Body Shop, ale muszę przyznać, że ten mi nie wysuszył skóry, był całkiem przyjemny, zapach takiego typowego ogórka, także nie był najgorszy i ja go kupiłam na promocji chyba za 2 funty, także tym bardziej się opłacało. Kolejną rzeczą to jest maska do włosów, którą ja już kupiłam nie raz i nie dwa i jest to maska przeciw wypadaniu do włosów, stymulująca wzrost włosów i muszę za nią się znowu rozejrzeć i co jakiś czas wymieniać ją z tymi owocowymi, bo one faktycznie, może nie, że zupełnie mi włosy przestały wypadać, ale na pewno włosy wypadały mi mniej. Ale też muszę Wam powiedzieć, że odkąd używam tych masek, tych tańszych, ten Garnier i ta tańsza firma, to w ogóle te włosy mi się lepiej trzymają. Nie wiem też, czy to jest pogoda, ale faktycznie te włosy są w lepszej kondycji, ale to było naprawdę fajne i ja za to nie dałam dużo, bo 5,59, ale widziałam teraz w polskim sklepie one są prawie za ósemkę. Kolejna to jest maska, którą ostatnio kupowałam w Home Bargains. One były za chyba 79 pensów. Świetne. Świetne. To jest kolejna właśnie firma Sense właśnie. Miałam o tym, jak mówiłam ostatnie denko, to tak myślałam. Świetnie nawilża, bardzo fajny nadruk, tania, a mega dobra. I mam tutaj też, powinna mieć parę, i mam tutaj żyrawkę.
I mam tu też zebrę. Tanie, dobre, pamiętajcie, to co my lubimy. I firma New Young i jest to Lew. Uwielbiam, Biedronka, kocham, kocham forever. I kolejny, oho, ale żeście mi zgaśli. Musicie poczekać, musicie mi wybaczyć, ale po prostu mi siadła bateria. Bardzo Was przepraszam, ale po prostu nie chcę już łączyć i włączyć, bo będzie mi łatwiej później to jakby łączyć. Wiecie, o co chodzi, że będę sobie otworzyć i wrzucę od razu na YouTube'a zaraz. Dobra, już mnie widać, przepraszam Was za usterki. Kolejny Nivea, który ja uwielbiam i tak jak mówię, stosuję non-stop. Tu jest opakowanie z tego serum, które Wam pokazywałam, pudełko Shiseido, także super. EOS złoty. Ja stosuję tylko EOSa, widzicie, do zera praktycznie zrobiony, już się nie dało tym nic robić. Kolejny już kończę, bo w mojej pielęgnacji musi być. Kolejnym produktem był Shower Gel, Shower Oil, taki olejek do kąpania z Teda Bakera. Uwielbiam, fajny, super, super, super. I kolejnym produktem jest to Lumene właśnie z kalendarza adwentowego i był, zobaczcie, jaki uwalony. I był to produkt krem pod oczy, bardzo fajny, delikatne oczka, bardzo mi się podobał. I kolejną rzecz, którą tutaj mamy, jest to Estée Lauder i był to produkt Repair Night, czyli dawało się go na noc. Powiem Wam, że był całkiem poprawny, ale jak dla mnie, jak na tą markę spodziewałam się dużo, dużo więcej, a był bardzo, bardzo standardowy. Jezus, skończę, słuchajcie. Kolejna rzecz to jest Number 7, kolorówka i był to puder. Muszę sobie właśnie kupić, zobaczcie, wykończony do zera. Kolejną rzeczą, o, słuchajcie, znalazłam ostrze do mojego tego, do maszynki. Kolejną rzeczą to było EEH i to był olejek do twarzy, poprawny, nic specjalnego za tą cenę, ale całkiem ok do wypróbowania. I kolejną rzeczą to była żel na twarz, 24 godziny z firmy Lumene. To była petarda. Jak ja sobie, słuchajcie, spaliłam tą twarz ostatnio, jak ja to dałam, to mi dało takie ukojenie, tak mi nawilżyło skórę, że po prostu nic się jej nie działo. Świetny produkt, rewelacyjny, cudowny, ekstra. I już jedziemy z tym Lumene do końca, słuchajcie. Nawilżacz na dzień różowy, to samo, mega nawilżenie cały dzień. Ja po prostu cały dzień po używaniu tych produktów dotykałam się po twarzy, bo ona była taka delikatna w dotyku. Przysięgam Wam, przysięgam. I kolejny to było krem na noc, który był po prostu, ja go uwielbiałam, bo on pachniał pomarańczami, taką cytrusami, świeżością, no zajebisty. Przepraszam, że to powiem, ale te produkty, no te słoiki z Lumene są zajebiste, no zajebiste i są po prostu, no zajebiste, świetne. I kolejny Lumene to było serum, też w takim opakowaniu i tak jak mówię, te wszystkie opakowania to jest petarda, no petarda, no.
Ja tu Was nie będę kłamać, no. I kolejna rzecz to był Cocktail Oil, olejek na twarz z pompką. Jezus, to było, no to było zajebiste, no. To było świetne, cudowne, fajne, ekstra. Ja nie wiem, co ja mam o tym mówić, bo to Lumene to skradło moje serce. Naprawdę. Sól, zobaczcie, jaka mała, także jak się domyślacie, nic nie mogę Wam o tej powiedzieć soli. Kolejną rzeczą był krem z L'Occitane, bardzo fajny kremik na noc, malutki, ale całkiem poprawny. Zużyłam całą buteleczkę The Ordinary, no, poprawny produkt, ja nie muszę tego kupować, ale jak mam w pudełkach czy gdzieś, to się cieszę, bo lubię, ale nie jest to produkt, który wymaga u mnie, że muszę go kupić, bo już mi się skończył. Kolejny produkt to było mleczko do ciała z Elemis, do ciała, do twarzy. Myłam z tym twarz. Dobra, 10 minut minęło, ale się wyrobimy, zostały dwa produkty. 10 minut, <laughs> 10 minut, także produkt fajny do mycia twarzy, ale jak na wiele produktów Elemis, to uważam, że on był bardzo... Za tą cenę spodziewałabym się czegoś lepszego w porównaniu z innymi produktami Elemis, które mam. Ten jest tak jakby na niższej półce jak dla mnie i spokojnie myślę, że możemy znaleźć zamienniki tego produktu w tańszej wersji. I kolejna rzecz to był, jak to się mówi? O Boże. No nie wiem, w każdym razie dawało się to rano, po umyciu twarzy, przed nałożeniem makijażu, jak to się namówi tego, mgiełka? Nie, mgiełka jest do ciała. Zapomniałam. W każdym razie był to produkt, który się dawało rano po przebudzeniu, po umyciu twarzy. To był taki produkt, że jak ja wstawałam rano i wiecie, taka byłam niedowalona, dawałam to na twarz i od razu się pobudzałam. Świetny. No kocham Lumenę, no. I ostatni produkt. Produkt, który znacie, który ja kocham. Jest to serum z firmy Fixed and Roach, jakkolwiek to się wymawia. Jest to drogie serum i jak pamiętacie, ja dostałam je w jakimś pudełku beauty i potem bardzo za nim tęskniłam i kupiłam jakieś random pudełko, pamiętacie? Chyba za 5 funtów czy za coś i były bardzo średnie produkty, ale w tym pudełku było to. Była to druga buteleczka. To serum jest rewelacyjne, ono nie jest mocno wydajne i to jest jego minus, a jest dość drogie. Ale ja, Boże, jak moja skóra po nim, moja skóra go uwielbia, kocha i w ogóle jest świetny. Także jeżeli będziecie mieli okazję go gdzieś kupić na promocji albo ktoś Wam będzie go chciał sprzedać za grosze, to kupcie i naprawdę go nie pożałujecie. No i tyle, przeszliśmy 5 odcinków, 50 minut denka by było. Także ja myślę, że ja to wszystko wywalę na YouTube'a i będę Wam po prostu co jakiś czas między vlogami wkładać to. Może nawet ten odcinek dopiero za 2 miesiące zobaczycie, ale chociaż mam nagrane, chociaż Wam mam jakiś backup. Jak nie będę miała Wam co puścić, to puszczę Wam właśnie denka. Także dziękuję Wam, że wytrwaliście ze mną w tych wszystkich denkach. Jesteście wielcy, jesteście najlepsi. Dziękuję Wam bardzo, doceniam. Buziaki, nie zapomnijcie, subskrypcje, kciuki w górę i komentarze. Pa, pa!